Witam, drodzy słuchacze, na kolejnym naszym odcinku, spotkaniu, który nazywamy Poławiacze Bożych Pereł. I dzisiaj, kochani, kolejny raz pochylimy się nad Słowem Bożym. Może będzie dłuższy troszkę fragment przeczytany, ale Słowa Bożego, jak to się mówi, nigdy za wiele. Dzisiaj będziemy patrzyli na fragment, który często czytamy jako ludzie Słowa Bożego i często spotykamy się z tym fragmentem, ale, ale ja dzisiaj chciałem kolejny raz wyłowić pewną perełkę, na którą yy, nieraz nie zwracamy uwagi, a ja dzisiaj chciałem pokazać coś nam na przykładzie pewnego fragmentu z Biblii. Jezus będzie ten fragment traktował o tym, jak Jezus podczas swojej wędrówki razem z uczniami zatrzymali się koło pewnej studni. Jak mówi Słowo Boże, musiał przechodzić przez Samarię, drodzy, teren, który zamieszkiwali Samarytanie. Obydwie te nacje, Samarytanie i Żydzi, których pochodził Jezus, w ciele urodził się jako rzeczywiście Izraelita, jako Żyd, a więc Żydzi i Samarytanie obydwie jako nacje obok siebie żyjące gdzieś tam, ale gardzili sobą nawzajem i obydwie te nacje, obydwie te, te grupy ludzi twierdziły, że wierzą w Boga i obydwie te nacje były pewne, że to oni właściwie wierzą w Boga i wielbią Boga we właściwy sposób. I w takim właśnie miejscu w Samarii Jezus postanowił odpocząć przy studni pod miastem, podczas gdy uczniowie poszli do miasta, aby kupić coś do jedzenia. I w pewnym momencie była to taka godzina nietypowa, w pewnym momencie do studni przyszła kobieta, aby naczerpać wody ze studni. I zaczęli rozmawiać. Jezus zaczął rozmawiać z tą kobietą, chociaż ona w jakiś sposób rozpoznała, że on nie jest Samarytaninem, ale jest raczej Żydem i sama dziwiła się również, że on z nią rozmawia, a Jezus zaczął rozmawiać. I kochani, teraz przeczytamy dłuższy troszkę fragment, abyśmy po prostu mieli obraz tego, co tam się wydarzyło, obraz tej rozmowy i spróbujemy naukę wyciągnąć z tego sobie na dzisiejszy dzień. I przeczytamy z Ewangelii Jana z czwartego rozdziału od siódmego wersetu do dwudziestego szóstego. I wtem przyszła niewiasta samarytańska, aby nabrać wody, i Jezus rzekł do niej: daj mi pić.
Uczniowie jego bowiem poszli do miasta, aby nakupić żywności. I wtedy niewiasta samarytańska rzekła do niego: jakże ty, będąc Żydem, prosisz mnie, Samarytankę, o wodę? Żydzi bowiem nie obcują z Samarytanami. Odpowiadając jej, Jezus rzekł do niej: gdybyś znała dar Boży i tego, który mówi do ciebie, daj mi pić, wtedy sama prosiłabyś go i dałby ci wody żywej. Mówi do niego: Panie, nie masz nawet czerpaka, a studnia jest głęboka, skądże masz tę wodę żywą? Czy może ty jesteś większy od ojca naszego Jakuba, który dał nam tę studnię i sam z niej pił, i synowie jego, i trzody jego? Odpowiedział jej Jezus, mówiąc: każdy, kto pije tę wodę, znowu pragnąć będzie, ale kto napije się wody, którą ja mu dam, nie będzie pragnął na wieki, lecz woda, którą ja mu dam, stanie się w nim źródłem wody wytryskującej ku żywotowi wiecznemu. Rzecze do niego niewiasta: Panie, daj mi tej wody, abym nie pragnęła i tu nie przychodziła, by czerpać wodę. Mówi jej: idź, zawołaj męża swego i wróć tutaj. Odpowiedziała niewiasta, mówiąc: nie mam męża. A Jezus rzekł do niej: dobrze powiedziałaś, nie mam męża. Miałaś bowiem pięciu mężów, a ten, którego teraz masz, nie jest twoim mężem, prawdę powiedziałaś. I rzekła mu niewiasta: Panie, widzę, żeś prorok. Ojcowie nasi na tej górze oddawali cześć Bogu, wy zaś mówicie, że w Jerozolimie jest miejsce, gdzie należy Bogu cześć oddawać. I rzekł jej Jezus: niewiasto, wierz mi, że nadchodzi godzina, kiedy ani na tej górze, ani w Jerozolimie nie będziecie oddawali czci Ojcu. Wy czcicie tego, czego nie znacie, my czcimy to, co znamy, bo zbawienie pochodzi od Żydów. Lecz nadchodzi godzina i teraz jest, kiedy prawdziwi czciciele będą oddawali Ojcu cześć w duchu i w prawdzie, bo i Ojciec takich szuka, którzy by mu tak cześć oddawali. Bóg jest duchem, a ci, którzy mu cześć oddają, winni mu oddawać ją w duchu i w prawdzie. I rzekła mu niewiasta: wiem, że przyjdzie Mesjasz, to znaczy Chrystus, gdy On przyjdzie, wszystko nam oznajmi. I rzekł jej Jezus: ja, który mówię z tobą, jestem nim.
Drodzy, koniec cytatu i chciałem troszeczkę skomentować, yy, możliwie wyciągnąć naukę dla nas właśnie. I cała masa treści jest w tej rozmowie między Jezusem a kobietą, ale ja chciałbym zwrócić yy, naszą uwagę na werset szesnasty, na werset siedemnasty, na werset osiemnasty, gdzie napisane jej jest, że Jezus zwrócił się do kobiety i powiedział: idź, zawołaj męża swego i wróć tutaj. A kobieta odparła, odpowiedziała: nie mam męża. I Jezus rzekł do niej: dobrze powiedziałaś, nie masz męża, miałaś bowiem pięciu mężów, a ten, którego teraz e, masz, nie jest twoim mężem. Prawdę powiedziałaś. No, co tutaj się wydarzyło, to właśnie jest perełka, którą mamy obiecaną w każdym naszym, naszym odcinku Poławiaczy Bożych Pereł. I Jezus niejako naprowadził kobietę, aby wyznała, aby wyznała, aby się przyznała, że jest po prostu cudzołożnicą, że jest wszetecznicą, że żyje z mężczyzną, który nie jest jej mężem. Było to trudne dla kobiety yy, rozmawiać o tym z mężczyzną, którego nie znała. Ona jeszcze wtedy nie wiedziała, kim jest Jezus. Ona widziała przed sobą izraelskiego mężczyznę. A Jezus miał cel. Chciał zbadać jej serce i zrobił to w ten właśnie sposób. I zobaczył, że w jej sercu jest prawda. Pomimo poniżenia, pomimo bólu, kobieta ta rzeczywiście wyznała. I wiecie, wydaje się, że w tym momencie kobieta poczuła, że oto stoi przed nią ktoś wyjątkowy. I myślę, że od tej chwili, gdy kobieta stanęła niejako w prawdzie, natychmiast zaczął działać Duch Święty. I kobieta w tej atmosferze Ducha Świętego pierwsze, o co zapytała, to, to zapytała, tak jak pisze w wersecie dwudziestym, ojcowie nasi na tej górze oddawali Bogu cześć, a wy zaś mówicie, że w Jerozolimie jest miejsce, gdzie należy Bogu oddawać cześć. Drodzy, to było dla niej najważniejsze. Chciała wiedzieć, jak naprawdę i właściwie żyć z Bogiem, jak sprawować swoją wiarę, jak żyć, by podobać się Bogu. Nie ludziom by się podobać, a Bogu właśnie. I Jezus jej odpowiedział w dwudziestym pierwszym i dwudziestym W dwudziestym pierwszym i dwudziestym do dwudziestego czwartego wersetu. Ja będę czytał i by to wybrzmiało bardzo tak głośno i, i rzeczywiście, a najlepiej to zrobić poprzez Słowo Boże. I Jezus odpowiedział jej: Niewiasto, wierz mi, że nadchodzi godzina, kiedy ani na tej górze, ani w Jerozolimie nie będziecie oddawali czci Bogu. Wy czcicie tego, czego nie znacie, a my czcimy to, co znamy, bo zbawienie pochodzi od Żydów. Lecz nadchodzi godzina, teraz jest, kiedy prawdziwi czciciele będą oddawali Ojcu cześć w duchu i prawdzie, bo i Ojciec takich szuka, którzy będą Mu tak cześć oddawali. Bóg jest duchem, a ci, którzy Mu cześć oddają, winni Mu ją oddawać w duchu i prawdzie. Kochani, Jezus odpowiedział jej wprost. Jezus nie owijał w bawełnę, nie spędzał z nią godzin jakichś na nauczaniu, ale skrócił jej drogę, odpowiedział jej wprost. Ale wiecie, dlaczego odpowiedział wprost tej wzgardzonej przez wszystkich kobiecie? Wiecie, ona nawet do tej studni przyszła o godzinie, w której była pewna, że nikogo nie spotka, ponieważ spotykała się z drwinami, z szykanami, ze wzgardzeniem, z odrzuceniem i tego chciała uniknąć. I teraz tutaj spotkała Jezusa Chrystusa. W zbolałym sercu jej była tęsknota za Bogiem. Pragnęła żyć prawdziwie z Bogiem, prawdziwie oddawać Mu cześć i chwałę, tęskniła. A gdzieś tam w życiu pogubiła się i popełniła masę błędów. Po prostu życie tak potoczyło się. I my również czasami mamy podobnie. Gubimy się w tym życiu, przerastają nas pewne sytuacje i już od tej pory opuszczamy ręce i nasze życie toczy się nie po naszej myśli. Drodzy, nieraz widzimy ludzi w naszych miastach, w naszych społecznościach, którzy po ludzku są po prostu nie do przyjęcia, jacyś może brudni, jacyś może brzydko pachnący, odrzuceni przez całe społeczności, a chcę wam powiedzieć, że ci ludzie, wszyscy ci ludzie, gdy tak na nich się przyglądam, to Bóg mi poddaje taką oto myśl, że przecież oni, gdy się rodzili, gdy mama opiekowała się nimi, by, byli małymi dziećmi, przecież oni nie marzyli o tym, aby tak właśnie potoczyło się ich życie. I kochani, i taka była i ta kobieta. Ona na pewno nie marzyła o tym, żeby być taką wzgardzoną, odrzuconą po prostu przez całe, całą tą społeczność, w której żyła. I Jezus zobaczył w niej prawdę.
Zobaczył w niej prawdziwość, zobaczył w niej autentyczność. I drodzy, to był klucz do tego, że Jezus przyszedł do niej prawdziwie. Prawda i autentyczność, a nie udawanie. Szczerość bez względu na konsekwencje, po prostu prawda. I nauka dla nas jest taka. Gdy przychodzimy do Boga, mamy być szczerzy, mamy być pokorni, musimy odrzucić wszelkie maski, przestać kalkulować, co nam się bardziej opłaca. A wtedy Jezus przyjdzie i, i pomimo często naszej beznadziejnej według nas sytuacji, gdy wydaje się już nam, że nie ma ratunku, to On przyjdzie i podniesie nas, wywyższy nas. Drodzy, jestem żywym świadectwem tego. Nieraz w moim życiu było tak, że wydawało mi się, że już jest wszystko skończone, że już jest w zasadzie wszystko poustawiane, że tak ma być, choć nie podobały mi się te sytuacje w moim życiu, ale zawsze był Bóg. Zawsze przychodziłem do Boga ze łzami, czy może z bólem serca i wołałem. I przychodził Bóg, i wywyższał Bóg, i podnosił Bóg, i obmywał Bóg z nieczystości wszelkiej. I tak było z tą pogardzaną, odrzucona, odrzucaną kobietą. Tak będzie z nami, gdy tylko okażemy przed Bogiem prawdę i szczere serce. Przez tą poniżoną i nieznaczącą nic kobietę w tamtym, tamtej społeczności, którą gardziła właśnie cała społeczność, to przez tą kobietę Bóg zadziałał wówczas i nawróciło się i uwierzyło bardzo dużo ludzi z tego miasteczka, z tej społeczności. To przez nią właśnie działał Duch Święty, bo w niej była prawda w tej kobiecie, a Duch Święty jest Duchem prawdy. Drodzy, jeżeli przychodzimy do Boga, to oddawajmy Mu cześć w duchu i w prawdzie, bo On tak powiedział, bo Jemu tak się upodobało. Drodzy, a najważniejsze jest, abyśmy Bogu się podobali, nie ludziom. Amen.